Na żółtym. Ale to jest gówno.
O пиздец нахуй. Ты сучонок, блядь.
Helikopter po ciebie leci, kurwo.
Strumień wody, który puszczy tam mocz.
Ja nie chciałem tego tematu.
Myślisz, że nie ma takich małych
Seto, ale to naprawdę, ale to jest stary, to jest zezwierzęcenie i totalne, stary, totalna utrata męskości, jak sikasz na siedząco, tyle ode mnie.
Nie,
A tam, kurde, tak samo jak, nie wiem, jakbyś oglądał Czarodziejki Księżyca, to też był pozbawiony męskości, no super.
O, przepraszam, Czarodziejki z Księżyca się oglądało właśnie z męskością.
Patrzcie. Jest chyba dobrze. Tam jakieś niewielkie drgania są, ale to może dlatego, że ja już krzywo tym palcem jadę. Nie, jest okej, jest okej. No, powiem tak, pomogło.
Robisz coś poza graniem w komputer? Jo. Jem.
Jestem. Czajcie czat? Kupiłem sobie materac. Dałem za materac 2000 zł. Ten start to nie jest mało, ale też nie jest taki zajebiście duży. Jak za materac taki 2 na 2 praktycznie. No 2 metry na 1,80 m tam, tak. I nie kupiłem poszewki na ten materac. Na moim materacu już jest kurwa ketchup, jest sos czosnkowy i przed sekundą właśnie rozlałem jeszcze kolę na cały materac. Ten materac, jeszcze są pewnie inne rzeczy na tym materacu. If you know what I mean. No, więc masakra. Byłem w wojsku, nie, za młody. Za młody, za piękny.
Ja zaraz to zrobię ochotę, bo i tak każdemu nikomu nie dogodzisz, a zawsze znajdziesz tych, co chcą to, albo to, albo tamto, nie? Wiesz o co chodzi. Ja pierdolę, a się wystraszyłem. <laughs> Kurwa. Ja pierdolę. Co, ja sobie odpuszczę latanie tym samolotem teraz.
Czasami widziałem dopiero jak ten, miałem dosłownie pół godzinki, godzinkę miałem streama, zaczęli walić przy nie wiem, co oni dokładnie przyszli przy 20.
Ja po 19.
Już podaję numer, tylko ja nie znam go na pamięć.
Dobra, dobra, spokojnie.
Na karcie, zapisany.
Kuplałem piosenkę na powiedz, że jest lipa trochę.
Słucham? No ja na streamie jestem, ale...
No to streama oglądasz czy stoi postać?
Nie, ja obecnie mam stream po prostu i gram w LoLa tutaj z ludźmi. 5 tu mam numer telefonu.
Kurwa. Przepraszam. XD.
A jak będzie się czepiał po piątym razie, to powiedz, że zaraz mu Norbert wypierdoli ekipa wyjaśniarska, Norbert spółka z o.o., kurwa Incorporation i delo. I zaraz ekipa wyjaśniarska wpadnie, proszę ja ciebie, wbito mu na chałupę i będzie miał.
Nie, nie, nie jestem najebany. O kurde, wcisnąłem. <laughs> Kusę wcisnąłem przypadkiem. Nie ulepszyłem trinketu. Dobra, grabuję go. Jazda. No, żartuję. Idziemy stąd już. Gdzie, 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 gdzie? Pyk! O, dobra. <laughs> Wypierdalam się.
Cześć, Wuzej.
No ale najgorzej nie było.
Ale ładne.
Gamma 2 case dropnął.
Cieszysz się?
No, przyda mi się trochę hajsu.
Czekajcie sekundę. Cześć panowie, dziękuję bardzo za gierkę. Pa, pa.
No, dzięki. Pierdolę, cześć.
Co to było?
Młody, młody.
Ile ty masz lat? Ile masz lat? No patrz, ile masz lat. Neo, ile masz lat?
Między 0 a 100.
Dlaczego tak powiedziałeś brzydko?
Nie.
Jeśli Lord do jutra nie odwoła swoich słów, to wypierdalam z Team Kinguin. I tam się ktoś pyta, a co powiedział? A minister, żem wypierdalał.
Zapomniałem tę siłę ładować.
Twarz wiem, o kurwa, ale będzie tragiczne. Tragiczny rzut będzie.
Bez kitu, zapomniałem, że tu trzeba siłę ładować.
Ja się wyjebałem, ty.
Zjebałem. Dało się chyba go zabić. Za szybko ruta rzuciłem. Kurwo, zostaw mnie. Yes! Nie!
Oj, trafiłem.
Kryt siadł! Za 1700! Siadł mi kryt, ale mam 20% jeka na kryta. I wypierdoliłem w tresza za 1700. A pierdolę. Za 1000.
Puść tego kurwa dysko, szmato jebana. On trzyma go, nie puszcza.
Idź mu powiedz, żeby ręce poszedł.
A, niech spierdala. Wyjebane, wyjebane, niech stoi.
Prawda jest taka, że szydzisz z tych lodów, a sama byś ojebała. Zajebiste są.
Nie pokażę wam tapety! Nie czepiajcie się mnie, szanuję Disa i nic z tym nie zrobię, lubię go. Ja wychodzę. Szanuję Disa, nic z tym nie zrobię, kto go nienawidzi, może mnie hejtować, nic do niego nie mam. Nic do niego nie mam, przepraszam.
No, znalazłem przeciwnika. Pomoże mi ktoś? Dobra, mnie nie widzi. Chyba mu zabiorę tego żuka. Patrz. Elo! Uuu! Podjebałem! Pajacowi. XD. Co frajerze. Zaraz, jeszcze ci zaraz zgrabuję, pa. No jednak nie.